Okej, <laughs> hehe. Teraz go zarymuję. A. Są nowiny. Skurwysyny.
Cześć, widzimy się znowu w Babim Wzgórku. Dobrze, nie, w Wijącym Wąwozie, w Wijącym Wąwozie. I zaraz dojdziemy do Babiego Wzgórka, w którym znajduje się Lidia Druga, teściowa Rumcajsa. Był z nią w mix bodajże w dwudziestym piątym parcie. Jednak ja nie chcę nakręcić mixa, tylko solówę, bo to było wszystko w gry wykręcone. Natomiast teraz próbuję zrobić solówkę z nią. Królową dzisiaj zjechałem, przyznam szczerze mówiąc. Same krytyki pocisnąłem, po dziesięć procent jechałem. Yy, więc ładnie zeszła, jak mojej absorpcji poszła. W początku mi C B K zawaliła, pół H P. No ale potem już poszło fajnie, ładnie. A potem mnie stancyk dobił, a zostało mi tylko czterdzieści procent, więc nie miałem najmniejszych szans. Yy, ale dobra, wraca, ale dobra, wracając do tematu, jesteśmy już na Babim Wzgórku. No i znowu ta sama droga jak zwykle. Tędy, tędy, tymi zawijasami, aż dojdziemy do tego namiotu, gdzie się respi nasza mała testka. Znaczy mała to może ona nie jest. Gruba testka na pewno. Z dużym wałem, takim mega legendarnym, którego ją odda. No i tutaj mam kolegów, których pozdrawiam. Dekerłowca, Alighieri Paladyn, Paladyn Kubi, Bob Marley, Sonny i Fart X D. Pozdrawiam ich bardzo serdecznie. E, ponieważ no, Fart X D często towarzyszy mi na dwójkach, natomiast inni są klanowicze, są koledzy. Ale cóż, e, bo odbiegamy od tematu. E, wracamy z powrotem na, idziemy z powrotem na naszą babę, naszą babkę, która musi nadać przynajmniej unikat, bo jak nie, to będę tak nią męczył, aż mi odda tego Hera albo Legi. A dobra, Hera, powiedzmy, że Hera, bo Lega to, jak każdy głupi wie, ciężko o, he, o Legę. Dobra, ciekawe, czy będzie wójt i ten, no i testka. No nie ma. Dobra, ale, ale jest ta. Dobra, e, umówiłem się z Kapkezem, no i próbuję bić testkę, nie wiem, czy dam radę. Pięknie. Co jest zablokowanie poszło. Nie dziwię się, że jej nie ujeżdżasz. Dobra, to próbujemy. No słaba jest ta testka, nawet szczerze mówiąc. Nie powiem, żeby była jakaś silna. Szczerze mówiąc, ona jest nawet słaba. Słaba jest dwójka dosyć. Myślałam, że więcej podskoczy, ale taka... Taka nędzna trochę według mnie. Stara baba taka nędzna, no to wiesz. Wiecie jak to wygląda. No widzicie, same kryty idą tutaj pięknie.
Tak, jeszcze piękne bloka, bloki różne wchodzą. Ale chyba zaraz się lekniemy, bo nie chcę tutaj C B K dostać i dednąć. No, what the fuck? Nie, no co to było? No przecież to jest jakiś obciach, no. No i co to było? No ja nie mogę, no przecież to jest jakieś, to jest jakieś chore. Cholera, dobra. Tęcie, wrócę tam za chwilę i stukę tak tyłek, że więcej nie podskoczy. Okej, witajcie, zrespiłem się już, jestem już daleko, daleko za Werbin. Już powoli zbliżam się do tych pięknych hali, w których wiwakują sobie górale. A dalej, dalej gruba teściowa, która mnie tak wkurzyła, taki błąd zrobiłem. Yy, więc tak mnie wkurzyła po prostu, tak wkurzyła, że no nie, nie, nie wyobrażam sobie tego. Ale ja się też jestem wkurzony. Na Arkundera jestem wkurzony. Co on zrobił? Ja nie wiem, co on mógł zrobić, że dał się dednąć. Yy, po co ja lekałem? Yy, no, po co ja się lekałem, szczerze mówiąc, ja naprawdę tego nie rozumiem. Po co ja się lekałem, naprawdę. Yy, miałem sześćdziesiąt procent H P, ten lek tylko mnie zgubił. Miał dwadzieścia procent, to bym na błysku dojechał, bo i dużo H P brałem co hita, więc nie miałabym, nie zdążyłabym ruchu wykonać, aby padła. Natomiast przez to, że się leknąłem, to jak widać dedłem. Witaj, tutaj się przywitał z nowym członkiem. E, więc tak, dobra, wracamy do tematu głównego, wątku. E, więc gdyby ten zgub-, lek, który mnie zgubił, e, wygrałbym z nią na lajcie. Nie wiem, czemu się lekałem, bo przez to ona miała turę swoją, no i widać, wykorzystałem ładnie, bo C B K zwykły i porażenie. Więc weszło jej tu pięknie ten hit, szczerze mówiąc. Nie spodziewałem się tak ładnie dostanę, ale cóż, to już przeszłość. Nie wspo-, nie wspominajmy stary, starych chwil, natomiast idźmy się zemścić i jej tuc, bo naprawdę teraz nie dam rady tak tuc jak wcześniej, bo to naprawdę to, to był obciach dla mnie, naprawdę, nie wiem, jak ja to mogłem zrobić, to było dla mnie po prostu, nie wiem, coś niepojętego, no. Takiego dyda dostać. Uff, naprawdę, tak wkurza, tak, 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 tak wkurza normalnie, że ja nie wiem, co ja powiem. Powiedzieć mam, no, taki za siebie zły, że tak to zwaliłem. Le-, lecząc się, no, czasem widać ten lek jest zgubny, czasem jest przydatny bardzo, czasami jest normalnie, może być zgubą zgubą. Nawet się nie spodziewasz, a tu patrz, pyk, zamiast leknąć do setki, no to patrzę, a tu dead, ładowanie gry, no to wiesz, wiecie jak to jest. Takie złe uczucie trochę. Ale już się zbliżamy z powrotem i nie mam zamiaru teraz tak tkwić się, męczyć. Zamierzam ją ubić raz na dobrze, mieć święty, święty spokój. Prawy wzgórek. Wojownik ra. I aha, czekaj. Czekajcie chwilę, bo tutaj coś... Nie gadajcie, że testka, testkę ubili, nie gadajcie, że testkę ubili, bo to będzie źle, źle, bardzo źle.
Dobra, dobra, mam to w dół, no nie wiem, no trudno, może będzie, mam nadzieję. No bo nie chcę, nie chcę, nie chcę, naprawdę, nie chcę. Nie chcę takiego faila kolejnego, już jednego faila się dzisiaj nabawiłem, że padł na testce, a była akurat wolna. A jak trzeba być zajęta, to też w ogóle będzie tragedia. Aha, spoko, spoko, Hanka, Hanka, patelnianka dedła, to już od razu mam nadzieję, bo mi słupiła, że jednak on żyje. Myślę, że oni się tylko tutaj na tym kampili. Kto dedł testkę? Okej, to ja sobie poczekam. To strzała, zywy. Okej, teraz ze mną w grypie jest Kamkes, chociaż samego też ubił, ale cóż. Zawsze lepiej mieć wsparcie, żeby kolejnego faila nie było. Chociaż teraz faila nie było raczej, nie ma bata. Ale cóż, zawsze może się zdarzyć coś takiego. Żeby było nie było na pewno miłe. Dobra, trzeba to piętnaście procent jeszcze jej zostało. Okej, no to kończymy naszego parta, nara.